Witamy wszystkich, tu Ośrodek Szkolenia Kierowców Lejdis. Będziemy sobie teraz skręcać w ulicę Francesco Nullo w prawo.
Są światła ogólne, więc bardzo mocno pilnujcie się, bo tutaj jest mocno uczęszczana droga dla rowerów, żeby nie przejechać nikogo. Czyli zwłaszcza tych z prawej strony trzeba pilnować, bo ich się nie widzi wcześniej. Jak lewą stronę w miarę obserwujemy, to prawa jest taka jakby zza pleców nam może wyskoczyć rowerzysta i możemy zrobić bardzo brzydkie rzeczy.
Tak, mamy tutaj tę strefę 30, także pamiętajmy o tym, żeby jechać powoli. Nigdzie się nie śpieszymy, nie przekraczamy tej prędkości, tak żeby było wszystko jak należy. Na najbliższym skrzyżowaniu pojedziemy sobie w lewo. I teraz popatrzcie, to pierwsze to nie jest skrzyżowanie, jest to droga wewnętrzna, więc nie tworzy skrzyżowanie z drogą publiczną, ale mamy tutaj już skrzyżowanie w ulicy Sądowej.
O, jakie progi straszne. <laughs> Bardzo pomału trzeba przejeżdżać przez te progi.
Tak, sygnalizujemy.
Tu jakby ktoś jechał z naprzeciwka, oczywiście przepuszczamy, gdyż znajdują się wtedy z naszej prawej strony, tak? Przecinamy mu drogę.
Tak jest.
I znowu próg, który wygląda na malutki, a jest olbrzymi. <laughs>
O tak. I przejeżdżamy przez niego. Mamy tutaj jakiegoś rowerzystę i dalej egzaminator nic nie mówi.
Sobie milczy.
Tak jest.
Bo gdy prowadzą nas znaki, a widzimy tutaj wielki, olbrzymi nakaz jazdy w lewo, to znaczy, że musimy stosować się do znaków. I jadąc w lewo, pamiętajmy, że puszczamy samochody z naprzeciwka, gdyż są znowu z naszej prawej strony. I mamy jednokierunkową.
Znowu. Tak jest. Patrzcie sobie na to bardzo bacznie, bo tak, musicie robić to bardzo, bardzo powoli.
Znowu olbrzymi próg, który... O.
Dlatego, że szanujemy samochody i dbamy o to, żeby podwozie zostało w tym samym miejscu, gdzie jest. Ok, jedziemy sobie dalej tutaj prosto.
Oczywiście pamiętamy, że dalej jesteśmy w strefie 30 km na godzinę, żeby sobie nie zapomnieć, bo już długi odcinek jedziemy i lubicie sobie zapomnieć w międzyczasie. I tak jedziemy, dajemy kierunkowskaz. To, że jest jednokierunkowa, nie znaczy, że mam nie dawać kierunkowskazu, bo jeżeli jest miejsce na co najmniej dwa samochody, to znaczy, że są to dwa niewyznaczone pasy ruchu, a jak wiemy, pas ruchu może być wyznaczony bądź niewyznaczony, więc gdy zmieniamy niewyznaczony pas ruchu, również dajemy kierunkowskaz.
Tak, każdą zmianę pasa ruchu musimy sygnalizować. Ok, i na najbliższym skrzyżowaniu proszę skręcić w lewo, czyli pamiętamy, co to za droga?
Jednokierunkowa.
Czyli
Przytulamy się do lewej strony, czyli znowu zmieniamy pas ruchu. Sprawdzamy oczywiście w lusterku, ale tutaj skręcając w lewo musimy też pilnować, żeby nie najechać na drogę dla rowerzystów, żeby zostawić im miejsce na możliwość przejazdu.
i mam też znak.
Nic nie jedzie, więc jedziemy sobie dalej.
Dobra. I dziękujemy Wam za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych naszych filmach. Jeszcze coś na